Przed minionym sezonem niedoceniony lubelski poeta Szymon Romać publicznie powiedział o bloku Konrada Stajera, że ten jest jak szwajcarski ser. Stajer odparł, że na Romacia to wystarczy i wszyscy mieliśmy kupę śmiechu. No to teraz, szanowni państwo, żarty z środkowych w kontekście Szwajcarii się kończą. Za chwilę przedstawię wam młodego człowieka, który doskonale zdaje sobie sprawę, na jakim etapie swojej kariery jest i na jakim chce wkrótce być. A ja mu wierzę, że zna drogę do tego, by ten drugi etap osiągnąć. A i taka mała rada. Zacznijmy teraz śledzić Ligę Szwajcarską, żeby potem nie wyszło, że jesteśmy siatkarskimi Januszami, bo właśnie z tej ligi do L U K Lublin dołącza Damian Hudzik. No dobra, Damian, to powiedz przede wszystkim, bo tak troszeczkę wam zaglądamy, no za kulisy, można powiedzieć, wypoczynku, gdzie ciebie zastajemy i dlaczego akurat w tym miejscu?
No to tak, wakacje spędzam w moim mieście rodzinnym, w Chełmku, okolice Oświęcimia. Sezon w Szwajcarii się skończył dość szybko, bo już w połowie kwietnia byłem w domu, więc zasadniczo dwa tygodnie takiego wolnego, a teraz już cały czas skupiam się na treningach, głównie na siłowni i, i w plażówkę jeszcze sobie gram.
Aha, to powiedz w takim razie, skoro sezon tak szybko się skończył, to już wiedziałeś, po co wracasz do Polski, czy jechałeś troszeczkę w ciemno i potem się pojawił L U K Lublin?
No gdzieś tam miałem, powiem szczerze, możliwość pozostania w Szwajcarii, aczkolwiek gdzieś tam ambicje sportowe były wyższe, żeby właśnie spróbować swoich sił w Plus Lidze, no i czekałem już od dłuższego czasu, aż w końcu pojawiła się oferta z Lublina.
No dobrze, bo mówisz, że ambicje sięgają wyżej, niewątpliwie to dobrze o tobie świadczy. Zastanawiam się natomiast, czy będąc w Szwajcarii, i przejdziemy zaraz do tego, jak w tej Szwajcarii gra się w siatkówkę, miałeś takie poczucie, miałeś taką świadomość, że być może trochę zniknąłeś z radarów w Polsce, że być może troszeczkę więcej mogłoby cię być w tych dyskusjach o siatkówce, gdybyś nie grał w Szwajcarii?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, że jeszcze patrząc stricte na samą ligę szwajcarską, to myślę, że nawet jeszcze bardziej troszeczkę tą moją sytuację podratował Challenge Cup i dobre występy gdzieś w tych pucharach dały mi gdzieś trochę większy rozgłos gdzieś tam w Polsce, bo ponieważ z występów z samej Szwajcarii, powiem szczerze, no raczej nie było o tym głośno w Polsce.
No właśnie, a sama Szwajcaria to dobre miejsce do grania, dobre miejsce do tego, żeby przygotowywać się na taki skok na Plus Ligę?
Myślę, że tak, zdecydowanie tak. Myślę, że samą już taką jakby reklamą tej Szwajcarii może być to, wystarczy teraz spojrzeć, jacy zawodnicy tam przez ostatnie dwa sezony się udają i przede wszystkim trenerzy, którzy naprawdę moim zdaniem warsztatowo są, nie odbiegają od trenerów plusligowych, a gdzieś tam jednak pracują w tej Szwajcarii, co dla nas, dla młodych zawodników może być niezłą szansą, żeby te umiejętności poprawić.
Okej, to dobra, to w zasadzie zaczęliśmy, niemalże zaczęliśmy tę rozmowę od pytania, czy nie było problemem i błędem, że trochę zniknąłeś z radaru, a może było wręcz odwrotnie. Poszedłeś w fajne miejsce, w spokoju i przy dużym zaufaniu rozwijać się po to, żeby w optymalnej formie wkroczyć do PlusLigi. Może to tak jednak było.
Dokładnie tak to uważam za, za ten, ten okres przepracowany w Szwajcarii, że gdzieś tam jednak bardziej po cichu, aczkolwiek myślę, że treningi nie odbiegały jakościowo od tych, które są w Plus Lidze. Wiadomo, że zawodnicy się trochę różnią, aczkolwiek poziom był dzięki głównie trenerom i klubom utrzymany naprawdę niezły i sama jakość tych treningów, więc, więc przychylałbym się do twojego, do twojego stanowiska tutaj.
No dobrze, a zastanawiam się, co powoduje młodym, dobrze zapowiadającym się polskim siatkarzem, który decyduje się na wyjazd do Szwajcarii. Desperacja, odwaga, czy może taki właśnie ścisły, dobrze przemyślany plan na to, jak się rozwijać, w którym kierunku iść?
Wiesz co, no u mnie to już było w sumie cztery lata temu, a ponad, bo spędziłem cztery sezony w Szwajcarii, aczkolwiek no mając wtedy dziewiętnaście lat, nie będę ściemniał, że był to jakoś świetnie ułożony plan, który spełniałem krok po kroczku. Trochę było w tym przypadku, bo byłem bliski pozostania w pierwszej lidze w Polsce i gdzieś tam pojawiła się no niezła oferta, dość przyszłościowa od drużyny, która grała wtedy w Challenge Cup z Näfels. No i wiesz co, odbierałem to wtedy jako taki trochę przeskok jednak, że jednak nie tylko jako siatkarza, ale też jednak gdzieś zobaczę trochę świata, rozwinę się a nie tylko jako sportowiec, jako też człowiek. No, świetne możliwości, a po roku już jednak możliwość, decyzja podjęta o pozostaniu na drugi rok w Szwajcarii już była stricte kierowana rozwojem, gdzie właśnie to było jakby główną przyczyną pozostania na drugi rok, no bo jeszcze w tamtym momencie ja nie miałem tych ofert z Plus Ligi, czy tam z jakichś powiedzmy sporo lepszych klubów, a warunki stworzone w Szwajcarii uważam, że były naprawdę świetne.
No pewnie tak musiało być. A powiedz mi proszę, co myśleć o środkowym, który no, w Pucharze Europejskim bądź co bądź notuje średnią ponad jednego bloku na set. To jest dużo, to jest mało. No wiadomo, że to o ciebie chodzi. <laughs>
Nie, no, jasne.
Patrząc przez pryzmat na to, na jakie drużyny rywalizowaliśmy tam, nie były to słabe drużyny, więc myślę, że to jest całkiem niezły wynik. I z tych raczej czterech lat spędzonych w Szwajcarii myślę, że jest to jedno z moich raczej no tak, takich najbar- najlepszych osiągnięć. Jakby to też.
A powiedz proszę, czy jesteś w stanie e, powiedzieć, jaką rolę pełniłeś w Lozannie w swoim zespole, jakie miejsce zajmowałeś w tej hierarchii zespołu?
No myślę, że w głównej mierze byłem odpowiedzialny za blok w tej drużynie. Jak byłem najlepszym blokującym cały sezon, więc gdzieś tam to była moja główna rola w drużynie. W ataku byłem, byłem troszeczkę mniej aktywny niż na przykład w trzech pierwszych sezonach w innej drużynie szwajcarskiej, też ze względu na to, że mieliśmy naprawdę e, świetnych zawodników na skrzydłach i rozgrywający, którego raczej konikiem nie była gra środkiem, więc myślę, że moja rola tak jakby sprowadzała się w głównej mierze tam do bycia blokującym takim z prawdziwego zdarzenia, że tak to tutaj ujmę.
No dobrze, a gdybyśmy mieli scharakteryzować cię jako blokującego, to twoim atutem jest bardziej to, że jak to się mówi, masz klej w rękach, czy bardzo dobrze czytasz grę, a może po prostu jedno i drugie jest na tym poziomie, który otwiera bramy do Plus Ligi.
Myślę, że jestem trochę połączeniem tych dwóch cech, o których powiedziałeś, aczkolwiek z, le- z lekką przewagą gdzieś tam tego kleju, jak to nazwałeś, gdzieś już gdzieś tam, a jeżeli dojdę, no to ten blok jest naprawdę wysoki, dość mocny, ręce a na drugiej stronie, więc a jak na, na pewno jest to jedna z moich wizytówek, którą się mogę pochwalić.
A powiedz proszę, co poczułeś, kiedy jasnym stało się, że zagrasz w Plus Lidze? No bądź co bądź jednej z najlepszych siatkarskich lig świata. Nogi się trochę ugięły, czy pomyślałeś, że no to jest ten czas, w końcu PlusLiga musi mnie poznać?
No, na początku na pewno wielkie szczęście, że udało się spełnić tam siatkarskie marzenie, bądź co nie bądź, a później no wielka motywacja. Mnie strasznie motywują takie rzeczy do pracy. Ja potrzebuję mieć po prostu czymś napędzany, żeby iść do przodu, rozwijać się dalej. Niesamowita motywacja. Już byłem w zasadzie, jak ja pomyślałem, że tu jeszcze trzy miesiące do rozpoczęcia okresu przygotowawczego, to taki byłem trochę niepocieszony, bo już naprawdę chciałbym już tam być, trenować, walczyć na parkietach i tak dalej. No także dla mnie to była naprawdę niesamowita wiadomość i mega, mega mnie zmotywowała.
A powiedz, będąc w Szwajcarii miałeś okazję śledzić Plus Ligę, wyniki, a tym samym postępy i poczynania L U K Lublin?
Tak, tak, jasne. Ja ogólnie jestem gdzieś tam dużym fanem siatkówki, więc śledzę na bieżąco i polską, i włoską ligę.
i gdzieś tam jeszcze pierwszą ligę polską, także Luk Lublin wiele meczy też oglądałem, także byłem na bieżąco już.
No to dobrze, to powiedzmy oglądałeś te mecze, no dajmy na to przełom listopada i grudnia i miałeś taką myśl, ale bym im się tam przydał, ale by im lepiej poszło, jakbym był?
Dobre pytanie. Przełom listopada i grudnia.
No to tak zupełnie, wiesz, dla przykładu rzuciłem, żeby nie o tych ostatnich, kiedy już byłeś być może pewien albo już w trakcie rozmów z klubem.
Hmm? No tak szczerze mówiąc, no nieraz mnie nachodziła taka myśl, a nie mówiąc nawet tylko o Luk, ale o kilku klubach, że kurczę, a byłbym w stanie sobie tam poradzić i szkoda, że mnie tam nie ma i naprawdę byłbym w stanie pomóc tym zespołom. Także te chęci były duże i powiem szczerze, Luk gdzieś tam był od dłuższego czasu już w moich tak jakby zainteresowaniach, jakby miejsca, w którym chciałbym się znaleźć.
Ale dlaczego?
Że
Bo młody projekt, bo świeża energia, bo ładne miasto, czy bo Beniaminek, więc może łatwiej?
wiesz co, no na pewno też to, że Luk zaczyna tak jakby na Plus Lidze i jest, powiedzmy sobie szczerze, bardziej gotowy postawić na kogoś tak, tak, takiego jak ja, czyli a na nazwisko, a nieoczywiste do końca, gdzieś tam w Plus Lidze. No i myślę, że same pozytywne jakby yy, informacje do mnie dochodziły i o klubie, i o mieście, i o projekcie. Także no gdzieś tam yy, myślę, że dobrą też macie reklamę. Mamy już w sumie w internecie, gdzieś tam sprzedaje się to.
No to dobrze, to powiedz, nie wymieniamy oczywiście nazwisk żadnych, bo pewnie już wiesz, z kim będziesz grał. Na co tę drużynę tak skonstruowaną będzie stać w nadchodzącym sezonie?
Mhm. Wiesz co, myślę, że patrząc szczególnie na ten sezon, jesteśmy spokojnie w stanie powalczyć o pierwszą ósemkę, czyli play-offy.